Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i Wam pokażę, jak zrobić dobrze znaną sałatkę tabulę z kuchni libańskiej. Potrzebne są dwie torebki kaszy bulgur, jeden ogórek, jeden pomidor, pokrojon-, posiekanych kilka listków mięty, posiekany jeden pęczek szczypiorku i natki pietruszki, dwie łyżki soku z cytryny, cztery łyżki oliwy, do smaku sól i pieprz oraz jeden ząbek czosnku. Najpierw wrzucamy ugotowane według instrukcji na opakowanie i ostygnięte dwa woreczka kaszy bulgur. I teraz dajemy jednego pomidora pokrojonego w kostkę, ogórek pokrojony w kostkę, jeden, mięta, natka pietruszki, szczypiorek, sok z cytryny. Ja zaraz do Was wracam. Teraz i, i jeden ząbek czosnku przeciśnięty przez praskę,
Jeden ząbek czosnku przecisnąć przez praskę.
cztery łyżki oliwy z oliwek i os-, trzecia, czwarta. I teraz do smaku soli i pieprz. I teraz wy, dokładnie wszystko wymieszać.
Sałatka już jest wymieszana. I teraz kładziemy sałatkę w zimne miejsce i odstawiamy na około godzinę. Sałatka już powstała y, godzinę, jest schłodzona i testujemy. Mm, przepyszna, petarda. Idealna na upalne dni. Samo zdrowie. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.